Dzień dobry Państwu, nazywam się Monika Bernasiak i zapraszam Państwa dzisiaj do recenzji najnowszego zapachu od Chloé. Chloé Signature Naturelle. Jest to woda perfumowana, która zawiera mnóstwo organicznych składników i obiecują nam tutaj, kochani, że ona jest w stu procentach organiczna, naturalna. Ale nie zmylcie się, ona nie jest naturalna i nie jest naturalnie pachnąca. <laughs> Jest to zapach bardzo taki z pazurkiem, róża, która tutaj jest. Jest to róża piękna, czysta, taka tryskająca młodością, świeżością i mnóstwem zapachu, mnóstwem woni. Naprawdę mamy tak ogromną dawkę róży, że tą różę aż możemy przesiąknąć nią. Mamy oprócz tego mimozę, której ja tutaj nie dostrzegam. Mamy również em, neroli. Neroli mm, takie otulające. Po prostu może bardziej nam ten zapach sprawia, że jest miększy, jest bardziej subtelniejszy, bardziej kobiecy. Róża bardziej kobiecy. Chodzi mi o to, że neroli tak jakby otula ten zapach, zmiękcza go. A neroli to jest kwiat gorzkiej pomarańczy. I niby tutaj z jednej strony mamy taką cytrusową właśnie nutkę, a z drugiej strony tą taką rozkwitającej kwiatu, rozkwitającej pomarańczy. Więc naprawdę zapach jest przepięknie skonstruowany, mimo takiej małej, ma, mało, małej tak naprawdę dawki różnych składników. Mamy w bazie mnóstwo składników esencji cedru, drzewa cedrowego. I to drzewo cedrowe to wręcz tak migocze w tym zapachu. Jest piękne, jest drzewna konstrukcja, taka troszkę jakby mogłabym pomyśleć metaliczna. Czyli to drzewo jest takie czyste, a jednocześnie takie wytworne i trochę uniseksowe. Nie męskie. Nie mylcie. Jest po prostu ostre, takie wyraźne. I róża z tym właśnie drzewem sprawia, że ten zapach tak trochę iskrzy, jak, jak zapach, e, jak róża w Montale. Nie wiem, czy mam obsesję, ale naprawdę widzę to iskrzenie takie podobne, takie miękkie i takie charakterystyczne, wytworne, kobiece, eleganckie i takie iskrzące. Więc mi się ten zapach bardzo podoba, mimo tego nie kupię go dla siebie. Ale powiem Wam szczerze, że ten zapach będzie ukochanym zapachem, jeśli uwielbiacie Chloé klasyczne Signature. Jeśli uwielbiałyście, bo już niestety nie ma, Chloé zielone. Będzie to na pewno upięk-, no, wersja taka wymarzona. Wydaje mi się, że nie możemy tego zapachu pokochać, jeśli Chloé zielone kochaliśmy. Natomiast jeśli też nie lubiliście nigdy Chloé, to warto sięgnąć po, po, po ten właśnie e, flanker Chloe Naturelle, dlatego że on jest inny niż tamta klasyka. Jest inny, jest lżejszy, ale jednocześnie jest trwały i jest mniej szyprowy, mniej aldehydowy i można byłoby powiedzieć, że jest też mniej mydlany. Mi w Chloe właśnie klasycznej ta mydlana, taka aldehydowa, specyficzna nuta przeszkadzała. Tutaj absolutne pierwsze skrzypce gra róża. Piękna, czysta róża. Róża młoda, mówię świeża, nie wiem czy troszkę nie mokra, taka, taka naprawdę róża w rozkwicie. Róża, która może właśnie z tą dawką delikatnej mimozy i, i tego cedru daje nam konstrukcję zapachu bardzo, bardzo pięknego, kobiecego, wytwornego, eleganckiego. Ja nie mogę o tym zapachu powiedzieć jednego słowa złego. Naprawdę, jest przepiękny. Więc może, może nawet po niego sięgnę na wiosnę, kiedy będzie właśnie taka, taka potrzeba iskrzenia zapachu. Jest naprawdę zielony, ale zielony nie miętą, zielony nie liściami porzeczki czy łodygami kwiatów, tylko zielony tym takim e, świeżo ściętym drzewem cedrowym, a może liśćmi drzewa cedrowego. Aż tak bardzo dokładnie nie znamy wszystkich składników drzewa cedrowego. Jest jednym z najbardziej, najczęściej spotykanych drzew w zapachach, ale jednocześnie tutaj ta konstrukcja jest niebywała, jest bardzo szykowna, jest mega charakterystyczna, na sto procent jest niepowtarzalna. Więc jeśli y, macie ochotę spróbować coś niepowtarzalnego, co nawet y, można byłoby sobie wyobrazić na półkach niszowych perfumerii, to sięgnijcie po y, Chloe Naturelle, bo naprawdę warto. I jeszcze duża rzecz, duża rzecz. Alkohol w tym zapachu również jest z naturalnej fermentacji zbóż. Więc to, że obiecują nam sto procent naturalne perfumy, myślę, że możemy być tego nawet pewni. Mamy również rezygnację i to mi się bardzo podoba z metalu tutaj na górze. Zobaczcie, buteleczka jest taka czysta, taka odświeżona, jest absolutnie lżejsza dzięki temu. A jak nie mam właśnie tego metalu, to już nie musimy się martwić, że ta butelka po prostu na naszej półce będzie źle wyglądała, jak troszkę tylko alkoholu tutaj skap, ska, skapnęło, to wiecie, ta butelka taka się robiła, zaśledziała. Więc jest przepiękny flakon, jest lekka konstrukcja, trwała konstrukcja, naturalna konstrukcja, bardzo kobieca, bardzo kobieca. No naprawdę wygląda na to, że mamy Jeden z najpiękniejszych zapachów, który właśnie wyszedł na rynek i to od Chloé. Więc nowa dyrektor kreatywna się bardzo postarała, sprawiła, że Chloé zostało trochę odczarowane, to znaczy Chloé Signature, bo Chloé jeszcze ma wersję rodzinę Nomade. Natomiast Signature zostało troszkę odczarowane już tangerynką, bo szli właśnie w taką delikatną subtelność iskrzącą właśnie owocami cytrusowymi, a tutaj taką piękną odsłoną róży podaną na drzewie cedrowym. Świeżo, jest krystalicznie, naturalnie i jest jeszcze dość wyrafinowany ten zapach, więc ja jestem bardzo na tak. Polecam testy, koniecznie testujcie globalnie. Zwróćcie uwagę, jak ten zapach się na Waszej skórze będzie zachowywał. Dziękuję Wam pięknie i do usłyszenia w kolejnej recenzji.